Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto coś, co jest prezentem dla mnie, dla Ciebie, dla świata i dla tych, których kocham. Oto dzięki Tobie i Twojej potrzebie, i mi, i mojej możliwości może pojawić się w świecie pewna wiedza, pewna bardzo szczególna prawda, na którą gotowi są nieliczni. Oto powstaje nauka, nauka, która właściwie wcześniej nie była nigdzie opisana w słowach, nie była przekazana w taki sposób i która wcześniej zwyczajnie nie została światu objawiona, lecz która od zawsze przekazana jest przez Boga każdemu medium. Tak oto, jeżeli szukasz kluczy i wskazówek, jeżeli szukasz rozwiązań i dróg na drodze pracy z energią, właśnie je znalazłeś. W swojej pracy z ludźmi wielokrotnie miałam przyjemność, możliwość, a nawet konieczność zadania im pytania, co chcą w życiu robić. Większość odpowiedziała, że chce pracować z energią, no i oczywiście, że chce pomagać ludziom. Jeżeli te dwa tematy są ważne w Twoim życiu, spotkaj się z nami po aktywnej stronie granicy działania, bo te dwa tematy spotykają się w szkoleniu, które właśnie ku Tobie i dla Ciebie powstaje. Oto szkolenie dla widzących i dla wszystkich ludzi, którzy pracują z energią i z substancją pozawidzialną. Oto szkolenie, które nauczy Cię nie tylko w jaki sposób pracować z wartościami, które zmieniają się dynamicznie i nie zawsze łatwo to obserwować, ale przede wszystkim jak pracować z człowiekiem, jak pracować z tym, który do Ciebie przyjdzie, jak odbierać to, o co Cię prosi, jak w jaki sposób podchodzić do tego, jak rozumieć to w podejściu do swojego własnego życia, obowiązków, przyjemności, możliwości. Kochani, przez 12 lat mojej otwartej pracy z ludźmi można powiedzieć, że zrobiłam większość błędów, które można było zrobić i dlatego chciałabym, żebyście Wy nie musieli powtarzać tej ścieżki dokładnie taką drogą. Chciałabym, jeżeli Wasza wola również przebiega w tym kierunku, połączmy siły, żebyście mogli już z czystej pozycji, z pozycji całkowicie popartej doświadczeniem i zrozumieniem, po prostu ruszyli do przodu, w stronę Boga, w stronę dobra, w najlepszym możliwym kierunku. Kochani, praca z energią to praca ze sobą, to praca ze swoimi wartościami, ze swoimi jakościami, ze swoimi pęknięciami. Każdy terapeuta jest swoim pierwszym pacjentem. Ktoś, kto tego nie rozumie, jest bardzo często, powiedzmy, niedopasowanym narzędziem do swoich własnych dłoni, do swojej własnej wolnej woli. Podczas tego szkolenia dowiemy się, jak być ze sobą w swojej własnej drużynie, jak nie obracać daru przeciwko sobie. Wielokrotnie w życiu zdarzyło mi się odebrać od, no powiedzmy, tłumu, czy też anonimowego odbiorcy, czy internetu, czy też generalnie ze strony ludzi takiego rodzaju komentarze, które wytykały mi egoizm, ponieważ jak ja mogę w ogóle żyć, tak szczerze mówiąc, i robić cokolwiek innego niż uzdrawianie na przykład chorych dzieci, które na przykład ci ludzie wychowują. Słuchajcie, to, że macie dar, to, że macie umiejętność, nie znaczy, że jesteście sługami, którzy po prostu są zobligowani do oddawania tego, bo ktoś Was odnalazł, bo ktoś się o Was dowiedział. Kochani, przez wiele lat swojej pracy z ludźmi dałam ludziom wszystko, co miałam i jeszcze więcej i wróciło to w sposób bardzo okrutny, przez ludzkie wady, przez niezrozumienie tego bardzo często, jak działa magia i tego, że nikt za nikogo zadania domowego z życia nie odrobi. Kochani, chcę podzielić się z Wami nie tylko tym prywatnym spojrzeniem, nie tylko wnioskami, nie tylko tym, jak można sobie zorganizować pracę, na przykład podczas takich zajęć właśnie, które polegają czy to na przekazach mediumicznych, czy to na robieniu regresu, czy to na generalnie zorganizowaniu gabinetu w domu. Jest to bardzo ważne, żeby od samego początku postawić pewne granice w energii. Podczas tego szkolenia nauczymy się to robić. Druga rzecz jest taka, nauczymy się rozróżniać różne pływy czasu i z nimi współpracować. Kochani, koordynaty czasowe i przestrzenne w naszej czasoprzestrzeni ziemskiej spływają do nas po naszych zmysłach, jak po antenach w dzień i noc. Trzeba się po prostu nauczyć je czytać, nauczyć się czytać organizm, nauczyć się być z tymi naturalnymi barometrami w zgodzie, w porozumieniu i w kontakcie. Kolejna rzecz, co tam jeszcze się nauczymy. Słuchajcie, lista jest wybitnie bogata tym razem. Nie pamiętam całej listy, natomiast będzie spisana, żeby na pewno żaden temat się nie wysmyknął. I tak jak przy ostatnim szkoleniu z telepatii, tym razem również możecie liczyć na to, że będziecie nieco, można powiedzieć, rozpieszczeni, ponieważ szkolenie, które otrzymacie 17 faktycznie będzie się zawierało w przedziale czasowym 4-5 godzin, natomiast dostaniecie bardzo dużo filmów uzupełniających, tak żeby cały temat został zrealizowany. Oto szkolenie ultimatywne dla widzących. Innego szkolenia tego typu w najbliższym czasie z mojej strony dla Was nie będzie. Pamiętajcie o tym, że to szkolenie jest podsumowaniem, jest opus magnum, jest zebraniem tego, co do tej pory udało mi się przekazać ludziom, stworzyć. Jest swoistym podsumowaniem, do wydarzeniem, można powiedzieć, rytualnym takim owocem mojego życia. I chciałabym, żebyście wiedzieli o tym, że łącząc się z osobą czyniącą na tak wysokiej wibracji, również sami wzrastacie, unosicie się w sobie do takiej wibracji w sobie. To są warsztaty, które pomogą Wam pracować z Waszym trzecim okiem bądź pierwszym okiem, w zależności jak nazywacie. To są warsztaty, które pomogą Wam przewodzić energię pomiędzy swoimi czakrami tak, ażeby ona zasilała nie tylko cały Wasz organizm i procesy, które są z tym związane, które są ogólnie związane z życiem, z życiem emocjonalnym, z życiem również i fizycznym, ale które są związane z tym wyższym postrzeganiem, z tą obecnością, która już niekoniecznie musi być, powiedzmy, fizyczna w danym miejscu, ale która jest obecnością na przykład uważności w jakimś temacie. Kochani, innymi słowy, nauczymy się intensyfikować uważność. Jest tutaj też bardzo ważna rzecz w tym szkoleniu, mianowicie rytuał, który jednoczy w Was starą wiedzę, który jednoczy w Was jakości fioletu, czyli te energie, które są bezpośrednio związane z transcendencją, z przemianą, z rozwojem, ze wzrostem w kierunku sztuki, w kierunku oczywiście rozkwitu życia. No i takiego rodzaju, słuchajcie, połączenie, takiego rodzaju synergia, której możemy dokonać na tych wartościach, z całą pewnością przeprowadzi Was w Waszej świetlistej formie, w Waszej formie po prostu świetlistej tożsamości najwyżej, jak potraficie dziś otworzyć oczy. Pamiętajcie o tym, że cały rytuał i całe szkolenie są dostępne na zasadzie otwartej bramy, otwartych drzwi od 17 października. Ale możecie przejść przez to szkolenie i dokonać tego rytuału, tej ceremonii kiedykolwiek. To, że coś się wydarza danego dnia, oznacza, że ma tego dnia premierę. Nie oznacza, że trzeba to obejrzeć koniecznie wtedy, a innego dnia nie będzie działać. Słuchajcie, Wtedy oznacza, że ja to robię z Wami. Niezależnie od tego, czy przekaz idzie live, czy jest to przekaz nagrany i Wam puszczony, jeżeli jest to dzień premiery, bądźcie przekonani, że wtedy również i ja robię rytuał identyczny bądź symetryczny, po prostu wykonując go razem z Wami, trzymając go na słuchawkach, tak jak i Wy. Pamiętajcie o tym, że jednocząc się w tak ważnych dniach, w tak intensywnych energiach i w tak ważnym roku, pamiętajcie o tym, że numerologicznie my już zmieniliśmy wartość roku na 5 z czwórki, niemniej jednak ta energia jeszcze jest w transformacji, jeszcze jest w tym pływie, jeszcze całościowo nie przeszła tej drogi. W momencie, kiedy planeta Mars, czyli władca domu Skorpiona, zacznie z powrotem swoją energią wpływać na ludzi w trybie prostym, no to jest oczywiście duża metafora, ale w momencie, kiedy ta energia znów będzie funkcjonowała tak jak zawsze, klasycznie, dopiero wtedy będziemy mogli odczuć tą piątkę, jej prędkość, no i właściwie to, jaką zmianę przynosi ten rok. Słuchajcie, jeżeli chodzi o wszystkie osoby, które są widzące, pamiętajcie o tym, że bardzo wielu z Was zastanawia się w ogóle, czy może siebie tak nazwać, bo widzący to niekoniecznie taka osoba, którą przedstawiają seriale czy filmy jako medium. Niektórzy po prostu miewają wizję, inni łączą się z tą przestrzenią poprzez sny, jeszcze inni mają uczucia bardzo głębokie, emocjonalne, instynktowne, związane z typowym czytaniem rzeczywistości przez wnętrze, przez pole morficzne również. Niektórzy są po prostu typowo takimi telepatycznymi przejawieńcami i mogą odbierać wiadomości w kodzie języka od różnych istot, od różnych osób na przykład również. Niemniej jednak każdy, kto jest gotów otworzyć oczy wyżej, każdy, kto jest gotów którymkolwiek ze zmysłów bądź swoim poczuciem odbierać informacje pozazmysłowe, jest osobą widzącą z definicji. I teraz, czy będzie to osoba, która pracuje ze zmysłem postrzegania jako medium, czy też jest to osoba, która będzie w ten sposób uzdrawiać, bo spowoduje swój wzrok aktywnym, a widzianym będzie mogła naprawić, to już jest zupełnie inna kwestia. Lecz pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście gotowi otworzyć oczy wyżej, to to jest po prostu spotkanie dla Was. I już tradycyjnie, tak jak przy ostatnich naszych spotkaniach, otwieram się również na Wasze pytania i oczywiście postaram się je podsumować we wspólnym filmie już po warsztatach, po rytuale, by dowydarzyć dla Was to, byście na pewno mieli jasność, byście również mogli zadać pytania związane z tematem, bo to, że ja czymś żyję i to, że jest to dla mnie oczywiste, w jaki sposób to funkcjonuje i że jest to coś, co powiedzmy no, jest dla mnie naturalne, to wcale nie oznacza, że umiem to wytłumaczyć w sposób taki, jaki będzie Wam prosto zrozumieć. Więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, naprawdę nie wahajcie się, zadajcie je albo pod tym materiałem na YouTubie, albo zadajcie je po prostu w toku szkolenia. Pozbieramy te pytania, które po prostu będą dotyczyły tematu, no i oczywiście odpowiem na nie i znajdzie się to tutaj na YouTubie, albo otrzymacie to wszystkie osoby, które wzięły udział w szkoleniu. Kochani, pamiętajcie o tym, że możemy mieć różne metody, ale żyjemy w obrębie jednego świata, a więc w jednym miejscu, w jednym czasie. I odpowiedzialność za ten świat i za całą transformację jest nasza, wspólna. I bardzo ważne jest, żebyśmy na tym etapie uczyli się od siebie. Jeżeli ja znam jakąś metodę, która może się Wam przydać, po prostu weźcie tą metodę, nauczcie jej dalej, przenieście ją dalej, zoptymalizujcie ją, ale niech nikt nie zatrzymuje już teraz wiedzy dla siebie, niech nie będzie to schowane. Jesteśmy w czasach, kiedy to właśnie wiedza potrzebuje tej wolności, kiedy to właśnie to, co było chowane przez lata, to, co było zabronione, to, co było nielegalne, trudne, to potrzebuje wyjść na zewnątrz. Kochani, wolność i prawda. Te dwa tematy będą również bardzo, bardzo ważne podczas tego niezwykłego, feniksowego rytuału. Kochani, zapraszam Was. Energia rytualna będzie tym razem oczywiście metatroniczna, zatkielowa i Archanioł Gabriel, jak zwykle ostatnio, bardzo obecny. Pamiętajcie o tym, że wszyscy rytualiści mogą oczywiście postąpić ołtarzowo jak poczują. Pamiętajcie o tym, że każdy, kto potrzebuje się dopytać, dowiedzieć, może te pytania zadać, oczywiście dostanie na nie odpowiedzi. No i oczywiście pamiętajcie o tym, że jak zwykle ostatnio koordynujemy się telepatycznie na pewnych częstotliwościach. Tym razem częstotliwości to barwy kosmiczne, wszystko co związane z kosmosem, co związane z tą frekwencją, co związane z pierwszym gwiezdnym domem, co związane z muzyką sfer, co związane z gwiazdami, jak i również z barw ziemskich i z ziemskich zakresów połączenie fioletu i zieleni. Kochani, oto warsztaty dla widzących z prawdziwego zdarzenia. Cieszę się, że mogę Was na nie zaprosić i przede wszystkim cieszę się, że w roku 2020 mam do kogo ten przekaz skierować. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania.